Witajcie na naszym kanale, moi drodzy. W najnowszym wywiadzie na żywo Ewa Zajączkowska, europosłanka Konfederacji, nie gryzła się w język. Jej wypowiedzi były bezkompromisowe, pełne ciętych ripost i politycznej odwagi. Zamiast łagodnych sformułowań padły ostre oskarżenia pod adresem Prawa i Sprawiedliwości, Karola Nawrockiego i całego układu PO-PiS. Zajączkowska nie tylko broniła swojego środowiska, ale też jasno zaznaczyła granice, których przekraczać nie zamierza. Zajączkowska stanowczo odparła sugestię, że Konfederacja gra w drużynie Tuska. Przeanalizujmy jej słowa. W sprawie Karola Nawrockiego Zajączkowska była równie bezlitosna. Jej zdaniem niejasności związane z mieszkaniem i zobowiązaniem do opieki nad seniorem są nie tylko nieetyczne, ale i kompromitujące. Posłanka wytykała sztabowi Nawrockiego kompletny brak spójności w przekazie, a samemu kandydatowi ukrywanie faktów, które zburzyłyby zaufanie wyborców. Wskazała, że takie sytuacje mogą zniechęcić ludzi do udziału w wyborach, a winni są ci, którzy nawet nie potrafili się dobrze tłumaczyć. Zajączkowska odrzuciła narrację, że wybory rozegrają się wyłącznie między Trzaskowskim a Nawrockim. Jej zdaniem to media i sondażownie próbują narzucać taki wybór, tworząc złudzenie braku alternatywy. Zwróciła uwagę na ogromne zainteresowanie spotkaniami ze Sławomirem Mentzenem w całej Polsce i nawoływała do politycznej zmiany pokoleniowej. Jasno zadeklarowała, że nie zagłosuje na Trzaskowskiego, ale nie wykluczyła też rezygnacji z głosu, jeśli PiS będzie dalej atakował Konfederację. Stary, dobry PiS wychodzi na jaw, podsumowała. Na koniec rozmowy Zajączkowska wróciła do tematu relacji z Niemcami. Skrytykowała Donalda Tuska za zaniechanie tematu reparacji wojennych i uznanie go za zamknięty. Jeszcze mocniejsze były jej słowa o porównaniu Konfederacji do niemieckiego AfD. Zasugerowała, że to zapowiedź prób delegitymizowania jej formacji i marginalizacji opozycji pozasystemowej. Jeśli Tusk mówi, że ma swoje AfD, to ciekawe, jakich narzędzi zamierza użyć, by zniszczyć Konfederację, powiedziała z wyraźnym niepokojem. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.